Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić przepyszny jabłecznik na cieście półkruchym. Do misy miksera wrzucamy 500 g mąki, 3 łyżeczki proszku do pieczenia, szczyptę soli, 150 g cukru, 2 jajka i 150 g zimnego masła. Do tego 2 łyżki śmietany 18% lub zwykłego tłustszego jogurtu. Całość mieszamy, aż powstanie jednolita masa. Gdy ciasto będzie gładkie, połowę wykładamy do foremki. Moja miała 24 na 30 cm. I podpiekamy ją sobie w piekarniku przez 15 minut w 170 stopniach. Na górę wykładamy 2,5 podprażonych jabłek z cynamonem. Ja je prażyłam przez 30 minut. Na górę wykładamy rozwałkowane ciasto, tak aby zasłaniało z każdej strony jabłka. I pieczemy około 40 minut w 170 stopniach na funkcji termoobieg. Gdy ostygnie, jabłecznik wyjmujemy z foremki i obsypujemy cukrem pudrem lub polewamy lukrem. Ciasto najlepiej smakuje na ciepło z gałką lodów waniliowych i bitą śmietaną. Smacznego!